Honda podobno szybsza niż wygląda. Witam Was serdecznie. W takiej jeszcze nie siedziałem. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami jest numer konta zrzutka. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Zbieramy kaskę na paliwko. Jak to wygląda w środku Honda? Podobno kluczyki tu są. Aha. Sprzedawca twierdzi, weź się przejedź, nie ma problemu. Potrzebuję ładnej kamerzystki. Jedną ręką prowadzić, zmieniać biegi, trzymać kamerę. No jakoś mi się za bardzo nie uśmiecha. Wyjedziemy tutaj, zobaczymy sobie ją dokładniej. Spróbujemy odpalić tego sprzęciora. O, pali dosyć ładnie. Jak to Honda. Tunelu tutaj prawie w ogóle nie ma. Zobaczcie, ile miejsca mam na nogę. Regulacja świateł w tym miejscu. Heh, ciekawa sprawa. Check engine się świeci. Może sonda lambda. Bo odpaliła ładnie, pracuje równo dosyć. dwieście szesnaście przelatane. Powiem wam, siedzi się tutaj zaskakująco wygodnie. Siedzisko dłuższe chyba niż w moim Accordzie było. Na odpowiedniej wysokości. Regulacja jakaś tu jest, pewnie tylko góra-dół, znając. Ta, Japończyki, skośnookie, kamikadze to oni umieli produkować, ale droga tylko była w jedną stronę. He, lustereczko bez podświetlenia. Tu powinno wszystko działać, bo to jest Japończyk. Działa. Chociaż pokazywałem wam Mazdę przed chwileczką rodzinną i tam nie działało wszystko. Podsufitówka nigdzie, zobaczcie, nie wisi. To nie jest Volkswagen, to nie jest Seat. No tutaj ten materiał troszeczkę się... Trzeba by to wyjąć, jakoś wcisnąć albo śrubokrętem tutaj poupychać i by było dobrze. Z tej strony tego problemu nie ma. Szybka. Szybka działa szybko. Działa. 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 A lustereczka, gdzie tu mamy sterowanie? Tutaj jest lewe.
Działa. A prawe? No coś lewo, prawo nie chce chodzić, góra, dół działa. Ale lewo, prawo. Słychać silniczek chodzi, ale nie przestawia lusterka. Nie wiem, czy to jest oryginalna taka wajcha cieniutka, słuchajcie. Dziwna. Z czymś takim się jeszcze, słuchajcie, nie spotkałem. Zobaczmy sobie. Działają. A tylna? Coś tam się niby dzieje, ale wydaje mi się, że silniczek działa, ale tył nie działa. Dobra, tył nie działa. Co tu działa? Nawiewy. Prędkości nawiewu działają. Awaryjne niby są. Zobaczmy sobie, czy klima chłodzi. Czy ten kompresor się załącza? Tak jakby delikatnie drgnęła wskazówka, ale raczej bym się tutaj nie nastawiał, że ta klima będzie działać. Chociaż kto wie, zaczyna robić się tutaj tak jakby ciutkę chłodniej. Może poczekajmy. Regulacja, ręczny. O, na maksa i co? E, trzyma, panie. A ta klima? Tak jakby delikatnie chłodziła. Słuchajcie, na dworze jest dwadzieścia stopni. Tak jakby delikatnie. Deska twarda. Dobra, nie będziemy tego... Tak jakby delikatnie chłodziła. Nie wiem, nie jestem pewien. Biegi jak tu wchodzą. Jedyneczka, dwójeczka, trój, trójeczka, czwóreczka, piąteczka i wsteczny teraz. Działa. Podłokietnik by się tutaj przydał. Pokażę wam tego sprzęta teraz z zewnątrz, więc się przygotujcie na mocne uderzenie i wrażenie. Honda. No oponki od razu, od razu do wymiany. Zobaczcie, jakie popękane. Tarcze wyglądają spoko.
Gdzieniegdzie widać taka troszkę po przejściach delikatnych, ale cena też nie jest za wielka. Generalnie nie widać za bardzo korozji, chociaż tutaj już ktoś coś zaprawiał. No nie no, opony to zobaczcie. Normalnie się rozłażą. Z tyłu tarczobębny, więc nic nie zobaczymy. No opony na pewno od razu z miejsca, słuchajcie, do wymiany. Bagażnik. Kurde. To, co mnie najbardziej interesuje, to zamknięte. Spróbujemy z kluczyka otworzyć. No jest gdzieniegdzie jakaś taka delikatnie przytarta i tutaj szpachtel pęka i tutaj już pordzewiała. Ale cena też nie jest wielka. Już mi bateria mryga, więc bagażnik no nie jest za duży. Ten bagażnik. Jak się to to składa. Opa! To wam może coś pokażę. Taki jest bagażnik. Żeby nie tracić czasu, bo nie wiem, od kiedy bateria mi mryga. Tutaj działa. No jest troszkę taka, no ale w dobrym stanie potrafią kosztować o wiele więcej. I tu widzę dwa schowki, ciekawa sprawa. Tak to wygląda. Fotel pasażera w dobrym stanie. Obudowa lusterka wyłamana i dlatego może nie działa w tą i w tą. Ale góra dół działa. Rysa, korozja, troszkę lampa przyparowana. No tak to, słuchajcie, wygląda. Ile kosztuje ta Honda? pięć dziewięćset, dwutysięczny rocznik, jeden sześć benzyna, dwieście szesnaście przejechane. Ranty drzwi jeszcze, ale skrzypi. No tutaj też już zaczyna brać na rantach drzwi, ale odpala ładnie. Wyjmijmy kluczyk, zajrzyjmy szybko pod maseczkę i może zdążę jeszcze do bagażnika szybko, zanim bateria mi tutaj padnie. Tak wygląda bagażnik.
Jestem ciekaw, jak tu jest pod maską. Gdzie tu jest ten cycek? Może zdążę? O, jest. Miejsca tutaj jest, słuchajcie. V osiem można włożyć. No troszkę zapocona też jest. Tutaj widać. No. No igiełka to nie jest. Ale może jeszcze trochę pojeździ. Dobra. Odpalam, odstawiam bryczkę na swoje miejsce. No i na dziś chyba wystarczy, bo już godzina piąta, autohandle zamykają o piątej w Radomiu, także dzisiaj już tutaj nic dla was więcej nie nagram. Tu coś wyłamane. No zastanawia mnie ta wajcha jakaś taka dziwna. Czegoś takiego, żem jeszcze no własne oczy nie widział. Palimy. Ale odpala ładnie. Odpala ładnie. O! Gdzieś chyba na łączeniu wydech uszczelkę diabli wzięli, albo jest gdzieś przepalony. No, ale wrażenia sportowe są. Pozdro.